Proszę Państwa, wnuk wspaniałego, znakomitego Sadler's Wellsa, zwycięzca nagród, Skarba, Rulera, rekordzista toru na tysiąc sześćset metrów w memoriale Jurejewicza, drugi w Strzegomia, Syreny Przedświta, proszę Państwa, jeden z najlepszych koni trzyletnich rocznika dwa tysiące dwanaście. Hard Work, lot numer trzydzieści pięć, ladies and gentlemen, Hard Work, lot number thirty-five, grandson of Sadler's Wells, the winner of Skarba, two thousand guineas, the track record over sixteen hundred meters, the winner second in Strzegomia and Syreny, and also Przedświta prize. Let's start the bid bidding with fifty thousand zlotys, pięćdziesiąt tysięcy, fifty thousand, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy za hardworka. Proszę Państwa, to naprawdę nie jest wygórowana cena za tego konia. That's really not a high price for this horse. Hard work, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, fifty thousand, fifty thousand, I get fifty, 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 czterdzieści tysięcy, czterdzieści, forty thousand, forty thousand, sorok tysięcy, sorok tysięcy, sorok tysięcy. czterdzieści tysięcy, czy ktoś zaoferuje mi czterdzieści tysięcy za hardworka? czterdzieści, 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 czterdzieści tysięcy, czterdzieści, czterdzieści, dostanę czterdzieści, czterdzieści, jest czterdzieści, dziękuję bardzo. Czy dostanę pięćdziesiąt tysięcy, fifty thousand, fifty thousand, fifty thousand, fifty thousand, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt, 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 pięćdziesiąt tysięcy, czterdzieści mam, po mojej prawej ręce, pięćdziesiąt, czy pięćdziesiąt tysięcy, fifty thousand, I get fifty thousand for lot number thirty-five, hard work, fifty thousand, fifty thousand, fifty thousand, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt, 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 czy dostanę pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, fifty thousand, fifty thousand, I get fifty thousand, fifty thousand, fifty thousand, fifty, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy za lot numer trzydzieści pięć, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt, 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 fifty thousand, fifty thousand. Proszę Państwa, to naprawdę nie jest wysoka cena. pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt i koń zostaje jeszcze z nami w ringu. pięćdziesiąt, fifty thousand, fifty thousand, I get fifty thousand, fifty thousand, fifty thousand, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy. Czy dostanę pięćdziesiąt, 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 fifty thousand, fifty thousand, fifty thousand, I get fifty, fifty? Nie widzę. Nie mam oferty na tym poziomie. I don't see the offer over fifty thousand and I have to send the horse back to the stable. fifty thousand? No niestety, nie mamy. Dziękujemy bardzo. I do ringu poprosimy kolejnego konia.